Hej, <laughs> cześć, siemanko, ludziska, z tej strony JiMix. <laughs> Chciałem was zaprosić <laughs> na luźne granie w G T A. Jest ze mną Kuba i Jarek.
Dzień dobry, witam na moim jachcie.
Siema.
Super, Jarek nie... Jarek czy Jarek ma, mają mówić na siebie?
Arek.
A nie lepiej Jarek?
Lepiej nie.
To niech będzie Darek.
<laughs> Darek. No i tak fajnie się koło y, diabelskie młyn się tak kręcił fajnie z tyłu, a teraz przestał, kurde. Dobra. Nieważne. W dzisiejszym odcinku co będziemy robić? Sumo i śmierć. Linia śmierci? No śmierć w sumo jest wpisana, no to się nie da tego uniknąć, ale linię
Tak.
Tak, tak, ja.
śmierci? A co zaczynamy?
Yy, chyba sumo.
Yy, Okej. To dawaj Kuba rób, bo nam się fajnie leży, leży w jacuzzi.
Dobra. Mi też.
Ty masz je na co dzień, więc ty, ty możesz teraz sobie z niego wyjść.
Oj, dobra, dobra. Yy, stworzone przez rok.
Jeden. Hej, a powracamy teraz w lobby Sumo pięć.
Siemano, maneczko.
Witajcie.
Elo, elo.
<laughs> Ej, wziąłeś jakie samochody?
Ej, ja wziąłem super samochód, czemu tu?
No kurwa mać, chyba nie.
Dobra, to jeszcze raz zrobię.
Co to? Nie. Jedźmy tem.
No dobra.
Injection, Bifta, Duni Bugi. Ja biorę Dune Bugi.
O nie, jestem wrażliwą samobójcą.
Ja Dune Bugi biorę.
Dobra.
Co jest Dune Bugi?
Sorry, mam pewną buzię.
Trochę się zjechałem z fotelem, bo może było mnie słabo słychać.
Nie, to jest niemiłe.
Je, jadę z jakimś bugi z, bez dachu. Właściwie to z kaftanem zamiast dachu.
No ja też.
Dzień dobry.
A to ty jest.
Cześć Arek.
Siema.
Proszę tam wjechać.
Kurde nie.
No co? Nie! <laughs> Co się stało? Co się stało? O kurwa, o kurwa. A to było słabe.
<clears throat>
Już? Ty, miałem trupa w powietrzu.
Pomyliły mi się strzałki. Znaczy wsady.
Ja mam, ja mam jaki kolor? Ja mam fioletowy?
Ja mam różowy. Tak, ty masz fioletowy.
Oj. No bo widziałem swojego trupa, jak leżał nad tym.
No to oszukaj przeznaczenie, brawo.
Nad dziurą.
<coughs>
Pozdrawiam. Widziałem trupa. Jej.
Brawo ty.
<clears throat> Brawo ja, dokładnie. Dawaj, szybciej to głupia gra niech się ładuje. Ja chcę jeździć. I wrzucić Digiego do dziury.
Cześć!
<laughs>
Ja nie lubię.
No to ja ci pomogę.
Dobra.
O, wy śmiecie. Nie. To będzie drama na YouTube, nie?
<laughs> Okej.
Ja ci taką dramę zrobię pod komentarzami, że po prostu...
Okay.
Z, z, ej, no, no śmiecie!
<laughs> Jutro będziemy w wiadomościach. <laughs> Arek, chodź tu. O nie!
Zniszcz go tam. Mówię, obaj się zniszcz. Sfere.
Arek, o kurwa.
Kamień ściana!
Ja uciekam.
Nie! Nie no, nie o to chodziło. Ja pierdolę.
Dobry ty.
To będzie pierwsza część suma, a druga część będzie z tego, nie?
Z deadline'a.
No, no, no. A który deadline numer? Numer ten, z kontenerami.
Nie, ten jeszcze lepszy taki. A tak, z kontenerami tymi.
Który to był?
Nie, jeszcze inny. Tam gdzie McDonald's przebywał mega. Co było takie, co było też takie do góry.
Zdecyduj się.
Nie wiem, który to był numer.
Jakie do góry?
No takie do dołu.
Say what? Kurwa, żeś mi wytłumaczył. Ej, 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 kolego.
Nie.
Zobaczcie, jakie tu z wody robi.
Ja z drugiej strony.
A, mamo!
No kurde, Arek, po coś to zro zrobił?
Prawie.
Ej, no, no nie, no ja się czuję oszukany, no. Kur!
<laughs> Coś...
Tak, żyję.
No nie! Nie, nie o to chodziło. Przegrałem. Fuck.
Przecież ja tak nic nie robię, on sobie idzie dalej.
Kurwa, jak wy tu jeździcie, ja nie mogę w was. Nie wierzę w was. Czemu w ogóle radio jest wyłączone?
No bo...
W włączcie se radia.
Ej, a dlaczego ja, ja gram to pierwszy raz i trzy rundy wygrałem?
No bo daję ci fury. Y, fury.
W fury mi dajemy.
<laughs> Fury.
Włączcie se radia, włączcie se radia.
Po co? Prawa autorskie.
Bo, bo, bo atmosfera się robi.
Ty się robisz.
Ja się robię? Mm.
<laughs> Ojej.
Tak i tak, tak, o to chodzi. Jedziemy.
Na razie stoimy.
<laughs> Kurwa, słyszałem tego facepalma.
Nie. <laughs> To było klasknięcie akurat. O ty śmie... No nie!
<laughs> Arek!
Nie, to, to, to nie jest moja klasa. Ja super samochodami mogę was porobić, ale...
Tak, na pewno.
Nie.
Nie, ja też spadłem.
Eliminacja.
<laughs> Zwycięzca jest. Panie Boże, ale to fajne było. Kto ma trzy wygrane?
Ja.
No ten.
Trzeba go dojechać.
No, wow!
<laughs> Digi, proszę wykończyć ten aplauz.
Tak, tak. Tak jak, jak, jakby już wiesz, jakby się kończył, tak po prostu. Ostatnie klaśnięcie. O, pięknie. I na tym skończymy. Nie, Digi, kurwa!
No na na ciebie nie jechałem! No mieliśmy do... Nie, jaki ty jesteś... Nie, nie, fuck.
No nie. Dlaczego muzyki nie mam? No nie.
Ja też nie mam.
O, muszę muzykę sobie włączyć, bo normalnie zwariuję. O, idę.
Kurde, nie.
O, dzień dobry.
Nie.
<laughs> Pomogłem.
Dzięki.
Nie ma za co. Zawsze do usług.
A ty jesteś śmieciu.
Ja i mój różowy bagi, znaczy sorry, fioletowy.
Jak ci zaraz złotą rączką przywalę, to...
Pierwszy raz, pi, pi, pierwszy raz coś wygram.
<laughs>
<laughs> Zawsze przegrywałem, teraz wygram.
Na razie jest trzy dwa.
Nie, cicho, jest dwa trzy.
Oj, wiesz, ty to masz wpierdol Piresa.
<laughs>
Jest dwa trzy, ja byłem na pierwszym miejscu.
Nie, to...
A ile jest rund?
Co?
Ile jest rund?
Yy, z dziesięć?
A.
Jakich dziesięć? cztery ustawiłem.
Jest już szósta.
Nie!
No bo...
Kuba, nie!
A, to cztery wygranych.
O, Jezus. O kurwa! Pomocy, pomocy! Nie!
No po prostu kurwa, no nie!
Kurde.
Drift mi nie wyszedł.
<laughs> Tu nie ma ręcznego.
Wygrałem, nie.
Właśnie, ręcznego nie ma. No i kurwa, nic nie wygrałem, ja pierdolę.
<laughs> Kurwa zero. Oła.
Dawaj powtórkę, bo to trochę krótkie jest.
Ale nie, to innymi samochodami.
No, no dawaj, samo, super samochody jedziemy.
No.
No i ten, ja pierdolę. <laughs> Drift mi nie wyszedł, zrobiłem tego, kurde, bączka i nagle mnie...
Tego palu... To, to, tego paluszka to zrobiłeś fajnego i...
<laughs> Arka prawie jeszcze wciągnąłem, bo kołem się zablokowałem o niego. O Arka się kołem zablokowałem i go ciągłem w dół, ale spadłem niestety.
O, o Arka kołem, no. Dobrze. Co ty byś śpiewał?
Jo, o, o, o.
To by się mikrofon od ciebie odsunął sam.
<laughs> Kurwa, to było dobre. To był dobry pocisk.
Licznik jeden zero.
<laughs>
Dobra, da, dawać gotowy, guys.
Aż sam nie wiem, czy tutaj, tutaj przerywniki do, dodawać. Halo.
No.
Bo taka niezręczna cisza, nie wiem, czy przerywniki dodawać, czy nie.
Hmm. O, różowy jestem, nie.
Nie jesteś różowy, ja jestem pomarańczowy.
Aha, <laughs> to wyjaśniłeś go.
Oj nie.
<laughs> Pierdolnęło się, czekaj. To nie tak było, na...
Ale tuning.
Tuning.
Miejski tuning.
Kurwa, kurwa, no nie.
Dobra, Arek, Arek, spokojnie, spokojnie. Ej, on tu jedzie.
Wyluzuj konia.
Kurde, nie!
<laughs> Kasko kropka p l.
Koke- Kurwa, S M S-y, S M S-y mi przychodzą jakieś.
Ej, no zostaw mnie. Masz, podupci, podupci masz, no.
Co jest? Twoja dupka jest mocniejsza. Nie!
O nie, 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 nie.
I on ma mocniejszy samochód, to się nie liczy. O kurwa.
O fuck.
No nie! Fuck.
Ale go zrobił.
Ej, to jest nie fair, on ma mocniejszy samochód, a ma ten sam. Nie, nie, nie wiem, jak to jest można.
No, ulepszony.
Spierdalaj.
<laughs> Jeden, jeden.
Kurwa. Coś się odjebało. Aż mi oko zaczęło swędzić. Ała. Kurwa, miałeś tak, że kiedyś cię oko swędziało?
No wy macie ciężki smut.
<laughs> Jak coś, to piersi.
<laughs> Okej.
Ja sobie chyba postoję.
O.
Poglądam.
<laughs>
O nie!
Dawaj.
Nie! No czemu stałeś?
<laughs>
Nie.
Jest. <laughs> Ale pan łatwo poszło.
To było słabe.
Ej, kolega mi napisał.
No, co ci napisał?
Arek, nie teraz. Nie teraz.
Dawaj, Haks daje y, kasę za free.
Bo go... O, znaczy nie, czekaj. Yy, napisał ci, że go oko swędzi, tak?
<laughs> Co?
Okej. Ale to niech z tym idzie do doktora, a nie tak rozgłasza to na publikę.
No właśnie nie wiem.
<clears throat> Wszyscy...
Napisałem mu, że poszedł do farmaceuty. Ja nie jestem doktorem.
A może on myśli, że jesteś?
Może?
Kurwa.
A to wariat. Czego ja to przegrywam?
O! Co się odjebało? <laughs>
<laughs> Easy.
Co się stało?
No,
Ej, ja nawet nie mogłem twojego samochodu przepchnąć. Ty mnie od razu przepchnąłeś do tyłu.
no tak. Ej, jak to przegrałem?
Okej. <laughs> Okej. Można i tak.
A, dobra, dobra, nie. Jest dobrze.
Nie jest dobrze. To ma być na odwrót. Te cyfry się popierdoliły.
Jej, ładuje się. Znowu mu się muzyka wyłączyła, czy mi się wydaje?
Albo ja jakiegoś krapa wziąłem. Dlatego ciągle przegrywam.
Krapa wziąłeś, o to chodzi.
To jest Banshee.
Masz.
Banshee Crab.
A.
Banshee. Banshee.
Tak to się robi.
Uuu, shit.
Ja nie mam szans z tym Banshee.
O nie! Dobrze.
No kurwa. Pchaj go. No nie! <laughs> Jest, jest, wyjechałem.
Jest!
No dawaj, co to ma być? Ja pierdolę. Nie, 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 nie.
Co?
<laughs> Jak slajd.
Cheater.
Slajdy, kurwa.
Nie. Ej, mamo!
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
O ja!
No co?
O! Porobiony.
Nie, nie.
Chodź, pomieniamy się.
O!
No co, jak to to przeżył?
Kurwa. No panie!
Nie!
<laughs> Nie!
Nie!
Jest!
Nie! Ale to zrąbałem.
Jakie to trudne było! Jakie to trudne było! O kurwa. Aż, aż mi ten, aż mi moje ciśnienie podskoczyło. Muszę zażyć tabletkę.
Daj spokój, ja chyba gacie muszę wymienić.
<laughs> Arek normalnie okulary będzie musiał kupić przez to.
No.
Ale ma okulary?
Nie wiem.
Nie mam.
Masz okulary?
Nie.
No, to można go klepać. <laughs>
<laughs>
Zapraszam do mnie.
Czemu, czemu ty masz takie słabe to Banshee?
A co w ogóle nie jest moje?
No jak nie? Przecież nim jeździsz.
Nie. Nie. Ale to nie jest moje, ja w ogóle Banshee nie mam.
Zajuma.
No kurwa! Jest!
Nie!
Jest!
No to możesz się...
Hamulec ręczny został wyłączony i taka informacja na koniec. <laughs> A ktoś odpowiada, po chuj mi hamulec ręczny, a na, a na koniec rundy, kurwa, czemu tego hamulca tu nie ma?
Aha.
No serio, ja, ta, ja tak mówiłem. Po co mi hamulec? A na końcu, chłopie? Gdzie był hamulec?
Smarknąć mi się chce.
Nie, lepiej nie. Safety first. First. First one. One. U!
Do, Arek, dojedź!
No pomocy!
Nie, ja, ja się nie ruszam
<laughs> Zostaw mnie. Arek, weź, bierzemy jego! Nie mnie, no Arek!
Dobra, <laughs> dobra.
<laughs>
Nie ma sojuszu, śmieci.
Nie!
O fuck!
Kurwa, chodź tu. Nie, dół! Pierdol, dawaj.
O!
O! Co? To jest nie fair, naprawdę.
<laughs> Ulepszone.
Spierdal.
<laughs> trzy, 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 jeden.
Kto ci powiedział, że jest trzy jeden?
Sam sobie liczę.
trzy trzy jest, debil.
Sam jesteś debilu.
Nie jestem debilem. Ty jesteś debilem.
Jest. Sam jesteś debilem.
Sam jesteś debilem.
Ty jesteś debilu.
Zgubiłem się.
Sama jesteś.
Sam jesteś. Ty, to nie ta postać, czekaj.
Jeszcze to wygram.
Zestaj się i pierdnij.
<laughs> Let's do this, motherfucker.
Nie, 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 nie.
Arek!
O fuck.
No dawaj, dawaj!
O, jest.
Dawaj, dawaj.
No Arek, pchaj go!
O, ty lamo.
Dawaj, ej, nie we mnie, czekaj.
Dawaj z dwóch stron.
Bierzemy go tu.
O ku...
O kurwa. Ej, bierz go!
Kurde.
Bierz go, Arek! <laughs> O nie! Ale to było lamerskie.
Uwaga, wszyscy piszą w komentarzach Digi Kozak, <laughs> Digi Winner.
Przegrana, nie!
O, mówiłem, że was porwę.
Shit, dobra. Więc wielkie dzięki za oglądanie pierwszej części. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was jutro po drugą część z linii śmierci.
It's the, it's the part one. Ale żeś to powiedział. Normalnie przyznałbym ci y, puchar Tymbarka.
Dziękuję. We- weźcie się, pożegnajcie, chłopaki.
E, do widzenia.
Elo, elo.
trzy dwa zero.
Siemaneczko.
Siema.